Zwykle jest to niesamowicie podniosły moment uroczysty, który właściwie wieńczy i otwiera to wszystko, co przez cały rok dzieje się na Zalewie Włocławskim, bo przecież tradycja włocławskiego żeglarstwa oparta jest o Zarzeczewo. Mamy wprawdzie jeden z najstarszych klubów wioślarskich w Polsce. Myślę o klubie, który ma siedzibę przy Zgłowiączce. Natomiast jeżeli chodzi o czystej wody żeglarstwo, to przecież to jest Zarzeczewo, jeszcze raz Zarzeczewo. My w tej chwili opracowujemy strategię rozwoju miasta do 2025 roku. W tym samym okresie jest opracowywana strategia rozwoju województwa kujawsko-pomorskiego przez pana marszałka. Konsultujemy obydwie te strategie. W tej chwili jest w szczytowej fazie opracowania plan przestrzennego zagospodarowania, który i pan marszałek, i my główny nacisk kładziemy na pomieszczenie w tym planie zagospodarowania zbiornika włocławskiego, który niedostatecznie jest wykorzystywany i niedostatecznie promuje Włocławek. I powiem Państwu, że i wśród władz wojewódzkich, i naszych lokalnych spotyka to się z bardzo dobrym, ciepłym i gorącym przyjęciem. Następnym etapem będzie wpisanie tego wszystkiego do RPO województwa kujawsko-pomorskiego na lata 2014-2020. Ufam, że Państwa aktywność będzie na tyle wystarczająca, że również inwestycje, które powinny być tu poczynione, znajdą się w tym programie, a ja zapewniam, że samorząd miasta Włocławka będzie wspierał te poczynania, tak abyśmy mogli wspólnymi siłami stworzyć duże przedsięwzięcie mające na celu i promowanie miasta w Polsce i nie tylko może, ale jednocześnie stworzenie takich warunków, które by pozwalały lokalnej społeczności, ale i tym, którzy chcą przyjechać do Włocławka, w znakomity sposób wykorzystywać walory turystyczne i walory oparte oczywiście o akweny wodne miasta Włocławka. Niezmiernie cieszę się, że dzisiaj dopisuje i pogoda. Nie tylko dobre humory, a że dobre humory to widać. Życzę nieustających emocji sportowych w dniu dzisiejszym i w dniach najbliższych, a jednocześnie udanego sezonu tegorocznego. Chciałbym się powiedzieć stopy wody pod kilem, ale wiem, że włocławski akwen jest akwenem bezpiecznym, a Państwo jesteście tak doświadczeni, że jest to tylko formalnością, a więc stopy wody pod kilem.